Impuls, Twój podcast o gospodarce. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Fajnie, że jesteście tutaj znowu z nami. I wiem, że to zawsze mówię, ale rzeczywiście tak jest. Ja się naprawdę cieszę, że możemy ten podcast z Wami dzielić i że tutaj możemy mieć ciekawe rozmowy i dać taki trochę wgląd w gospodarkę polską, ale też niemiecką. I no właśnie, mam nadzieję, że się tutaj dzisiaj też czegoś nowego możecie dowiedzieć, ale właściwie jestem pewna, że coś nowego możecie się dzisiaj dowiedzieć tutaj, mimo że ten odcinek będzie trochę w innej formie niż z reguły. W tym odcinku oczywiście jak zawsze oczekują Was fakty gospodarcze, oczekuje Was mały kulturowy impuls, ale dzisiaj głównym elementem będzie live raport o trzecim polsko-niemieckim forum gospodarczym w Berlinie, które się odbyło 15 września, no właśnie w Berlinie. Mamy tutaj naprawdę bardzo ciekawe głosy osób, które były na tym forum i podkreślają, jak ważna jest ta polsko-niemiecka gospodarka i ta współpraca, jeśli chodzi o gospodarkę. Więc życzę Wam miłego odsłuchania tego odcinku i chętnie dajcie znać w komentarzach, jak Wam się ta odmiana podoba. Czy byście chcieli więcej takich reportaży z wydarzeń, czy wolicie takie rozmowy osobiste, bardziej w detalach o jednym temacie. Bardzo mnie to interesuje. Więc dziękuję Wam już teraz za dzielenie się Waszej opinii i Waszych komentarzy i do usłyszenia następnego razu. Miłego słuchania. Pierwsza wizyta prezydenta Polski Nawrockiego w Berlinie 16 września odbiła się szerokim echem w mediach. Pomimo wszystkich różnic politycznych w sferze gospodarczej między oboma krajami panuje duża zgodność. Podkreśliło to również trzecie polsko-niemieckie forum gospodarcze, które odbyło się dzień wcześniej, 15 września, też w Berlinie, pod patronatem obu ministerstw gospodarki. Organizatorami wydarzenia były AHK Polska, Komisja Wschodnia Niemieckiej Gospodarki, Polska Agencja Inwestycji i Handlu PAIH oraz Niemiecka Izba Przemysłowo-Handlowa. Podczas wydarzenia dyrektor generalny AHK Polska, pan Lars Gutheil, komentuje wydarzenie tak.
Ich freue mich, dass wir heute über 350 Teilnehmer in Berlin versammeln konnten für das Deutsch-Polnische Wirtschaftsforum.
Cieszę się, że udało nam się dziś zgromadzić w Berlinie ponad 350 uczestników na Polsko-Niemieckim Forum Gospodarczym.
Und aus meiner Sicht waren die herausragenden Punkte, dass die Wirtschaft in Europa und damit eben auch die deutsch-polnische Wirtschaft viel enger kooperieren muss, um die Wettbewerbsfähigkeit unseres Standortes zu verbessern.
Z mojego punktu widzenia kluczowe było to, że gospodarka w Europie, a tym samym także gospodarka polsko-niemiecka, musi ściślej współpracować, aby poprawić konkurencyjność naszego regionu.
Ganz konkret Haben wir gesprochen zu Themen wie Deregulierung, Kostenminimierung im Bereich der Energiekosten, aber auch über Zukunftstechnologien wie künstliche Intelligenz, AI Act, Zusammenarbeit bei Startups und natürlich über die aktuellen Themen wie Verteidigung und Sicherheit.
Rozmawialiśmy konkretnie o takich tematach jak deregulacja, minimalizacja kosztów w zakresie kosztów energii, ale także o technologiach przyszłości, takich jak sztuczna inteligencja, AI Act, współpraca przy startupach oraz oczywiście o aktualnych tematach, takich jak obrona i bezpieczeństwo. We wszystkich tych obszarach istnieją duże potencjały dla współpracy polsko-niemieckiej.
In all diesen Bereichen gibt es große Potenziale für die deutsch-polnische Zusammenarbeit. Das haben wir heute ziemlich konkret auch in Workshops erarbeitet.
To opracowaliśmy dzisiaj dość konkretnie również na warsztatach. To nie było więc takie zwykłe spotkanie, gdzie siedzi się na panelach i słyszy rzeczy, które być może już się słyszało, lecz było to naprawdę konkretne.
Es war also nicht so das übliche Format, wo man auf Panels sitzt und Dinge hört, die man vielleicht schon öfter gehört hat, sondern es war wirklich to the point.
I była dobra wymiana między przedstawicielami firm a politykami z obu krajów.
Und es gab einen guten Austausch zwischen Unternehmensvertretern und der Politik aus beiden Ländern.
Myślę, że rozpoczęliśmy proces, który, mam nadzieję, w ciągu najbliższych miesięcy pozwoli na osiągnięcie konkretnych projektów i biznesu dla naszych krajów.
Ich denke, dass wir damit einen Prozess gestartet haben, den wir hoffentlich in den nächsten Monaten weiterkommen, um ganz konkret eben auch Projekte und Business für unsere Länder zu erzielen.
Na forum obecni byli też przedstawiciele rządów obu krajów. Ze strony niemieckiej udział wzięła Katherina Reiche, minister gospodarki, a z polskiej strony Andrzej Domański, minister finansów i gospodarki. To właśnie oni wspólnie otworzyli całe wydarzenie.
Polska i Niemcy stawiają obok tradycyjnych firm, które mamy, które są liderami na rynku światowym, technologicznie na szczycie, także na młode firmy. Na startupy, na innowacyjne przedsiębiorstwa, młodych dynamicznych graczy, którzy chcą się rozwijać i zdobywać rynki, którzy także chcą rewolucjonizować. Przypominam sobie moją wizytę w Warszawie, w miejscu, które jest przestrzenią dla kreatywności. To samo dotyczy Krakowa czy Wrocławia, które są hotspotami dla startupów. Partnerstwo polsko-niemieckie nie jest tylko fundamentem europejskiej stabilności. Postrzegam je również jako siłę napędową dla naszego kontynentu. Umacniajmy dalej to połączenie między naszymi krajami i przyjaźń. Polsko-niemiecka współpraca gospodarcza i dzisiejszy dialog wnoszą do tego właściwy wkład.
Nasze relacje gospodarcze są bardzo dobre, ale uważam, że tym bardziej trzeba je pielęgnować i wspólnie w dialogu dbać, aby ciągle się rozwijały. Spotykamy się dziś w momencie, jestem co do tego absolutnie przekonanym, przełomowym. Nie tylko dla naszych relacji, ale także dla przyszłości całej Europy. Europa zmaga się dziś z bezprecedensowymi wyzwaniami w zakresie konkurencyjności, handlu, ale także, a może nawet przede wszystkim bezpieczeństwa. Niemcy pozostają najważniejszym partnerem gospodarczym mojej ojczyzny. Z kolei Polska stała się czwartym największym partnerem eksportowym Niemiec, wyprzedzając Chiny. Różnica skumulowanej wartości bezpośrednich inwestycji na koniec 2023 roku daje nam, w mojej ocenie, również pole do zacieśnienia tej współpracy.
Po uroczystym otwarciu forum też już się zaczął pierwszy panel pod tematem Polska i Niemcy, kluczowi partnerzy dla Europy jako centrum gospodarczego i przemysłowego. Jeden z najważniejszych tematów tutaj też był ten, że europejskiej gospodarce grozi utrata konkurencyjności. Aby temu zapobiec, koniecznie są wspólne, szybkie i odważne działania na jej rzecz. Niemcy i Polska mogą odegrać tutaj kluczową rolę, angażując się wspólnie na rzecz Europy przyjaznej dla przedsiębiorców i otwartej na innowacje. Innymi słowami, chodzi o rynek wewnętrzny, który ogranicza istniejące biurokrację, obniża koszt energii, ułatwia inwestycje i aktywnie zdobywa nowe rynki międzynarodowe. Jak ważne te tematy są, opowiedzą nam teraz Jörn-Erik Mantz, prezes zarządu E.ON Energy Infrastructure Solutions Polska i Andrzej Raszewski, prezes zarządu Rheinmetall Polska, z którymi rozmawiałam podczas forum.
Für mich waren außergewöhnlich wichtig die Aussagen der Minister.
Dla mnie niezwykle ważne były wypowiedzi ministrów o znacznie większym znaczeniu tematu bezpieczeństwa.
A, zu dem doch wesentlich größeren Stellenwert des Themas Sicherheit, nicht nur Sicherheit nach außen, sondern auch Sicherheit der Versorgung, Sicherheit der Zukunft Europas.
Nie tylko bezpieczeństwo zewnętrzne, ale także bezpieczeństwo zaopatrzenia, bezpieczeństwo przyszłości Europy.
Und was für mich ein absolut positives Signal war, war die Verbundenheit und die Gleichartigkeit der Aussagen.
I co było dla mnie absolutnie pozytywnym sygnałem, to była jedność i podobieństwo wypowiedzi.
Also man sah deutlich, dass die deutsch-polnische Achse an einem Strang zieht und wir hoffen sehr, dass wir als Energieversorger, als großer europäischer Energieversorger das proaktiv sowohl auf der deutschen als auch aber ganz besonders auf der polnischen Seite unterstützen können.
Widać było wyraźnie, że oś polsko-niemiecka ciągnie w jednym kierunku i bardzo liczymy na to, że jako dostawca energii, jako duży europejski dostawca energii, będziemy mogli to proaktywnie wspierać zarówno po stronie niemieckiej, jak i szczególnie po stronie polskiej.
Und wie bewerten Sie die deutsch-polnischen Handelsbeziehungen?
A jak ocenia pan relacje handlowe między Niemcami a Polską?
Sie haben eine lange Tradition und Geschichte, Höhen und Tiefen.
Mają długą tradycję i historię, wzloty i upadki.
Ich glaube, im Moment sitzen wir beide im gleichen Boot, wobei sich die Verhältnisse umgedreht haben.
Myślę, że w tej chwili oboje siedzimy w tej samej łodzi, chociaż stosunki się odwróciły.
War bisher Deutschland eher das Modell für vielleicht Polen.
Do tej pory Niemcy były raczej modelem dla Polski, teraz Polska stała się modelem dla Niemiec i zaczynamy uczyć się od Polski.
Es ist jetzt inzwischen Polen das Modell für Deutschland. Und wir beginnen zu lernen von Polen.
I uważam, że to wspaniały rozwój, ponieważ pokazuje, jak integracja europejska również postępuje i co się zmieniło od zakończenia Paktu Warszawskiego, od zakończenia podziału Europy na dwie części.
Und ich finde das eine ganz tolle Entwicklung, weil das zeigt, wie die europäische Integration auch voranbringt und was sich alles verändert hat seit dem Ende des Warschauer Paktes, seit dem Ende der Trennung Europas in zwei Teile.
To jest bardzo potrzebna i bardzo ciekawa formuła, na której przecinają się punkty widzenia małych przedsiębiorców, których jest tutaj bardzo dużo, z tak zwanym światem wielkiej polityki i no, jest bardzo ciekawe obserwowanie, jak te mosty się budują i jak te duże decyzje przekładają się na poszczególne firmy i na poszczególne następnie też sektory. A w dzisiejszych czasach szczególnie, kiedy polsko-niemiecka współpraca wymaga głębokiego przemyślenia i refleksji w kontekście zagrożeń, przed którymi stoimy, jest to szczególnie istotne.
Tak jak już wspominałam, podczas forum odbyły się panele, ale też zamknięte warsztaty poświęcone polityce przemysłowej, rynkowi energii i bezpieczeństwu europejskiemu. To była okazja dla firm z obu krajów, żeby porozmawiać z przedstawicielami ministerstw i podzielić się swoimi pomysłami oraz oczekiwaniami. Znaczenie tego forum skomentowali nam podczas wydarzenia Ewa Mikos-Romanowicz, Business Development Manager w Siemens Polska oraz członek zarządu Banku Gospodarstwa Krajowego Jarosław Dąbrowski.
No przede wszystkim uważam, że to znakomity pomysł jest. Szkoda, że tylko raz w roku, powinniśmy tak naprawdę dwa albo trzy razy w roku nawet regularnie się spotykać, bo to są dobrze zainwestowane pieniądze. Wydaje się, że te polskie gospodarki, polska gospodarka i niemiecka gospodarka to są gospodarki coraz bardziej komplementarne i obydwie korzystają na tej współpracy. Więc, a jak gospodarki korzystają, to gospodarczo rozwijamy też społeczeństwa, obywateli, ludzie się bogacą i jest bezpieczniej. Więc ja myślę, że trzy takie obszary, które ja dzisiaj wynotowałem sobie jako potencjalnie do szybkiego i chyba dobrego rozwoju dla obydwu stron, to jest pierwsze związane z innowacyjnością, tak? Innowacyjność, sztuczna inteligencja, robotyka i tak dalej, i tak dalej. To jest obszar, w którym obydwa kraje są niemalże na równi, dlatego że te branże, te idee się dopiero tworzą. I tutaj musimy wskoczyć do tego pociągu, bo inaczej on nam ucieknie i będziemy widzieli tylko ostatni wagon z napisem Stany Zjednoczone czy Chiny albo Indie, więc to nie jest dobra perspektywa. W Europie żyje prawie 500 milionów ludzi, w obydwu naszych krajach żyje 120, 130 milionów prawie i musimy nad tym zapanować, bo to jest przyszłość. Drugi obszar to jest oczywiście uregulowanie, uporządkowanie kwestii energetycznych, no bo energia jest źródłem życia. Źródłem życia w rozumieniu przemysłu, postępu, produkcji, usług, a jednocześnie na przykład sztuczna inteligencja konsumuje znacznie więcej energii niż jakiekolwiek ciężkie przemysły dzisiaj, więc musimy to ułożyć, energia odnawialna, ale stabilnie rozwijana, energia w Polsce jądrowa, czy energia z innych źródeł w Niemczech. Ten energy mix musi być właściwy, nie ma sensu realizować rzeczy tylko dla idei, to ma być praktyczne, sensowne, nie za drogie i dostępne dla społeczeństwa i dla przemysłu. I ten trzeci obszar dla mnie to jest naprawdę musimy tak jak dbać o innowacje i jakby wskoczyć do tego pociągu, żeby nam nie odjechali, to tutaj z kolei nie możemy tego pociągu na zwrotnicy postawić i dopuścić do tego, że przemysł w Europie będzie coraz mniej istotny, a nawet być może w pewnym momencie przemysł ciężki nie będzie się opłacał. Mówimy o wielkiej chemii, o wyrobach różnego typu pochodnych, prawda, które mają także aspekt bezpieczeństwa, bo to jest to, co musimy wiedzieć, że W dzisiejszym świecie, który jest bardzo trudny i pełen wstrząsów, konfliktów, niepewności, Europa musi dbać o to, żeby ten wspaniały cud, jakim jest 80 lat pokoju i właściwie 30 lat dobrobytu, który mamy możliwość wszyscy odczuwać codziennie, no żeby go zabezpieczyć. A bezpieczeństwo to nie tylko armia, infrastruktura bezpieczeństwa, ale także silny przemysł, który jest samowystarczalny w dużym stopniu, no i oczywiście innowacja, innowacja, innowacja.
Już po raz drugi uczestniczę w tym wydarzeniu i przede wszystkim widzę w tym ogromne znaczenie strategiczne i polityczne. To mam na myśli to, że pojawienie się w jednym miejscu zarówno Ministerstwa Gospodarki Polski i Ministerstwa Niemiec, czyli przedstawicieli rządu, pokazuje, że współpraca między tymi naszymi dwoma krajami po pierwsze bardzo dobrze się toczy, ale przede wszystkim, że jest wspólna strategia odnośnie realizacji tej współpracy również w przyszłości. Co więcej, uczestniczy w forum bardzo dużo firm, które czekają na taki sygnał. Chciałyby usłyszeć, jak rząd widzi naszą współpracę, czy rząd wspiera ten kierunek i w jakich obszarach ta współpraca ma się toczyć. Dzisiaj bardzo konkretnie to wybrzmiało, że przede wszystkim jednym z aspektów bardzo istotnych dla obu rządów jest budowanie konkurencyjności naszych gospodarek versus gospodarki innych kontynentów. Tu konkretnie była mowa o Chinach, Indiach, Stanach Zjednoczonych i próbowaliśmy w trakcie tych paneli dyskusyjnych, które się odbyły, ale również w trakcie debaty Okrągły Stół przed rozpoczęciem forum identyfikować pewne bariery, które utrudniają rozwijanie naszej konkurencyjności i starać się od razu definiować jakieś działania, które temu zaradzą. Także uważam, że jest to niezbędne, konieczne i pozwala pozytywnie patrzeć w przyszłość.
Widzimy, że trzecie polsko-niemieckie Forum Gospodarcze stało się miejscem, w którym polityka, biznes i eksperci wspólnie kreślą kierunek przyszłej współpracy obu krajów. I naprawdę było to fajne wydarzenie i cieszymy się już na następną edycję, prawdopodobnie tutaj u nas w Warszawie. O niemieckiej gospodarce teraz będzie z nami rozmawiać Anna Ferenz-Zakrzewska z działu komunikacji w AHK Polska. Cześć, Aniu.
Cześć, Karolino.
Co tam się dzieje w niemieckiej gospodarce?
Niemiecka gospodarka bardzo mocno myśli o przyszłości, o konkurencyjności i na początku września obiegła media informacja o inauguracji superkomputera, który podjął pracę w Centrum Badawczym w Jülich w Nadrenii Północnej Westfalii i rzeczywiście to ma pewien wymiar szerszy niż tylko wydarzenie lokalne, ponieważ jest to największy, najsilniejszy komputer, taki superkomputer klasy exascale w Europie i czwarty według rankingów światowych. Jest to duże wydarzenie, które pokazuje też ambicje i pewną determinację, ponieważ właśnie nowe technologie, najnowsze technologie, sztuczna inteligencja, to są te dziedziny, które w tej chwili będą decydowały też o rozwoju, o przyszłości gospodarki i tutaj rzeczywiście Europa ma wiele do nadrobienia. Żeby mieć jakieś wyobrażenie, jak wielka jest moc obliczeniowa tego komputera, on potrafi wykonać więcej niż trylion operacji na sekundę, czyli jedynka i 18 zer na sekundę. Także rzeczywiście no, jest to olbrzymia moc obliczeniowa. I mówi się, że właściwie tego typu komputery też otwierają drzwi do rewolucji technologicznej, że rzeczywiście mogą przyczynić się do przełomów w bardzo wielu dziedzinach medycyny, badań kosmicznych, biologii, chemii, tworzenia modeli klimatycznych i mogą stanowić bardzo wielki impuls dla gospodarek, dla przedsiębiorstw, do innowacyjności, do nowych rozwiązań. I jest to bardzo ważne wsparcie.
Aniu, a wiemy, gdzie te inne cztery są, albo te inne trzy? Bo mówię, że to...
No tutaj liderem przede wszystkim są Stany Zjednoczone i trzy, które pierwsze są w tych rankingach wymieniane, to są bardzo silne komputery, które pracują w Stanach, przy czym do tych rankingów też trzeba podchodzić z pewną ostrożnością, dlatego że wiele tych komputerów, superkomputerów, które pracują w Stanach, w ogóle nie są podawane jak gdyby do tych oficjalnych rankingów i również od wielu lat Chiny, które zrobiły ogromny postęp, też swoich komputerów nie umieszczają w tych rankingach, także tutaj trzeba do tego też podchodzić z pewnym dystansem. W każdym razie, jak bardzo szybko ta rewolucja się dzieje na naszych oczach, może też to dać pewne wyobrażenie. Taki fakt, że moc obliczeniowa, która jest wykorzystywana do trenowania najnowocześniejszych modeli sztucznej inteligencji, rosła pięciokrotnie każdego roku od 2020 roku. W tym czasie z kolei udział Europy w tych globalnych, powiedzmy, mocy obliczeniowej komputerów, superkomputerów spadał, obecnie wynosi 5%.
Wow.
Także rzeczywiście jest to bardzo duże wyzwanie, na które zresztą Europa reaguje, dlatego że ogłoszone programy między innymi wspierania właśnie rozwoju sztucznej inteligencji, czy budowy gigafabryk, w których zresztą też Polska uczestniczy wspólnie z krajami bałtyckimi, to rzeczywiście jest ten obszar, który w tej chwili wymaga bardzo dużych inwestycji.
No, z kolei rozbudowa tych potrzebnych mocy obliczeniowych też jest bardzo, bardzo kosztowna. Szacuje się, że do 2030 roku potrzeba jest 60 miliardów euro, żeby tę moc odpowiednio rozbudować, żeby móc w tym wyścigu brać udział. Sam ten superkomputer Jupiter kosztował 500 milionów euro, a również jego utrzymanie jest niezwykle drogie, ponieważ to są niezwykle energochłonne urządzenia. Przy czym bardzo ciekawe jest to, że ten superkomputer w całości będzie zasilany z źródeł odnawialnej energii.
Mhm.
I również będzie wykorzystywane jak gdyby ciepło, które się wydziela, więc jest to bardzo też od strony ekologii, od strony zasilania w energię bardzo taki nowatorski projekt i pod tym względem również bardzo, bardzo ciekawy.
I co to znaczy dla gospodarki niemieckiej taki komputer?
To znaczy bardzo dużo, dlatego że gospodarka niemiecka potrzebuje dla wzmocnienia innowacji połączenia tego, co jest jej tradycyjną siłą, nie wiem, na przykład doskonałości inżynierskiej chociażby, o właśnie ten dodatkowy w pewnym sensie element związany właśnie chociażby z digitalizacją, z nowoczesnymi technologiami i tutaj te właśnie superfabryki czy superkomputery też w pewnym sensie udostępniają te swoje moce dla przedsiębiorstw. I tu jest rzeczywiście duża, duża praca do wykonania, ponieważ niemieccy eksperci zwracają uwagę na to, że bardzo zaawansowane są badania, natomiast jeżeli chodzi o wdrożenia, o przeniesienie tego na rzeczywistą pracę przedsiębiorstw, jest to dużo trudniej. Zresztą podobne badania też w Polsce były przeprowadzone. Tutaj bardzo ciekawy powstał raport Polskiego Instytutu Ekonomicznego, gdzie na przykład jest mowa o tym, że w 2024 roku tylko 6% firm zatrudniających ponad 10 pracowników używało sztucznej inteligencji w swojej działalności.
Mhm.
Natomiast z drugiej strony też jest to szansa, ponieważ to jest dziedzina, gdzie postęp dzieje się niezwykle szybko. I w związku z tym przy dużych inwestycjach i odpowiednio wykorzystanych jest to szansa dla gospodarki. Także rzeczywiście jest to jakiś sygnał też ambicji nie tylko niemieckich, ale również europejskich.
No to teraz tylko trzeba jeszcze parę lat poczekać i zobaczyć, co z tych ambicji rzeczywiście wyjdzie.
Eksperci mówią, że mamy rok do półtora roku.
A, no to nie tak długo. No to mam nadzieję, że się i tak się w następnym odcinku spotkamy, ale może też za rok, żeby jeszcze to omówić. To dzięki, Aniu, że tu byłaś z nami.
Dziękuję.
5, 4, 3, 2, 1. Ortschaft ist auf eine friedliche Wiesn.
Po takiej muzyczce i tym tradycyjnym zdaniu O Zapftes chyba już nikomu nie muszę mówić, gdzie my się teraz znajdujemy. My jesteśmy w Bawarii, my jesteśmy w Monachium na Oktoberfest, które się będzie teraz odbywać od 20 września do 5 października. I to wydarzenie pierwszy raz odbyło się 12 października 1810 roku z okazji ślubu bawarskiego księcia Ludwika. Oczywiście tradycyjnie serwowany napój to jest Märzenbier i pije się to piwo z litrowych kufli, które po niemiecku w Bawarii się nazywają Maß. Więc jak się napijecie jedną Maß, to napiliście się 1 litr piwa. Typowe stroje to oczywiście bawarski dirndl dla kobiet, a mężczyźni noszą tradycyjnie Lederhosen. Teraz Wam dam parę faktów o tym wydarzeniu i opowiem Wam, dlaczego się Oktoberfest, więc festiwal października, właściwie odbywa we wrześniu. Ale zacznijmy od faktów. Oktoberfest to jest największy festyn ludowy na świecie i co roku odwiedza go do 6 do 7 milionów osób. Na terenie Oktoberfestu działa około 14 ogromnych namiotów piwnych i wypija się średnio ponad 7 milionów litrów piwa w 2 tygodnie. To znaczy, według mojej matematyki, że każdy <laughs> wypija tylko 1 litr piwa, więc to nawet nie jest taka zła statystyka, słuchajcie. Ale dlaczego się nazywa właśnie ten festiwal Oktoberfest, jeśli on się odbywa w październiku? To jest naprawdę zagadka, ale na to jest prosta odpowiedź. Pierwsza to jest pogoda. Wrzesień w Bawarii jest cieplejszy i bardziej słoneczny niż październik i takie warunki są oczywiście dużo przyjemniejsze na wielki festyn plenerowy z namiotami i karuzelami. Drugie to jest tradycja historyczna, bo pierwszy Oktoberfest odbył się, tak jak już mówiłam, w październiku, dlatego się nazywa Oktoberfest. Ale z czasem organizatorzy przesunęli datę na wrzesień, tak jak mówiłam, aby wykorzystać z lepszej pogody. No i obecnie festiwal trwa około 16 do 18 dni i kończy się w pierwszy weekend października, więc nazwa Oktoberfest pozostała historyczna, mimo że większość imprezy jest we wrześniu. Więc jak macie czas pojechać do Monachium, to bardzo polecam. Ja szczerze mówiąc jeszcze nigdy tam nie byłam, ale na pewno się kiedyś wybiorę i może kogoś was tam też spotkam. Więc do zobaczenia i do następnego razu tutaj u nas w Impulsie.